Kocham Kalisz za to, że ma różne takie stare różne zabytki, o których czasami ludzie nie wiedzą, na przykład pod starymi takimi budowlami.
Kocham Kalisz za to, że mogę chodzić do przedszkola, no i że mam koleżanki i kolegów.
Kocham Kalisz za to, że jest dużo pięknych lasów, że jest dużo pięknych zwierząt i że jest dużo pięknych ludzi, którym można ufać i z którymi się można kolegować.
Kocham Kalisz za to, że mogę po nim spacerować.
Kocham Kalisz za to, że jesteśmy tutaj bezpieczni.
Kocham Kalisz za to, że mogę chodzić do Andeku i że mogę chodzić do przedszkola do dziewiątki.
Kocham za to Kalisz, że tutaj się urodziliśmy. Mój mama, tata i moja siostra i ja.
Kocham Kalisz za to, że mogę chodzić do parku i karmić wiewiórki.
Kocham za to Kalisz, że lubię chodzić do przedszkola. Kocham Kalisz za to, że mam blisko basen i kino i jak jest lato, to dla dorosłych i dla dzieci grają piosenki i że mogę chodzić do parku.
Za co kocham Kalisz? Kocham Kalisz za Asnyka. Kocham Kalisz za Wigilię na kaliskim rynku i za hojność Kaliszan. Kocham Kalisz za to miejsce, w którym się urodziłem i za to, że mogę pomagać tutaj ludziom. A wy za co kochacie Kalisz?